Kolejne informacje. Nie żyje Przemysław Łuczak, były redaktor naczelny toruńskich Nowości. Miał 72 lata. Przemysław Łuczak pochodził z Inowrocławia. W tym mieście ukończył pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Kasprowicza. Potem trafił na studia do Torunia. Był absolwentem historii na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Zaraz po studiach w 1973 roku Przemysław Łuczak zaczął pracę w Nowościach. Był redaktorem depeszowym. Zaangażowany był zwłaszcza w promocję sportu i zdrowego stylu życia oraz ekologii i ochrony środowiska. Promował choćby uliczny turniej Basket pod murami, cieszący się wielką popularnością wśród torunian w różnym wieku. Pisał relacje z meczów toruńskich koszykarzy, także felietony sportowe i felietony o tematyce ekologicznej, Gra w zielone. Grywał w piłkę nożną, koszykówkę, hokej halowy, grał w tenisa. Organizował turnieje tenisowe, w których uczestniczyły toruńskie VIPy. Dochód z nich był przeznaczony na akcję Dzieciom Smacznego, w ramach której Nowości fundował obiady potrzebującym dzieciom. Redaktor Łuczak był także pracownikiem Gazety Pomorskiej. Potem ponownie wrócił do Nowości. Był publicystą w latach 2007-2016. Jego teksty ukazywały się też na łamach Ekspresu Bydgoskiego. Przeprowadzał wywiady z politykami i naukowcami. To wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.